Witajcie na blogu Kucharscy Gotują. Moją żonę Magdę już znacie.
Dzień dobry.
I dzisiaj razem pokażemy Wam, jak przygotować rewelacyjną, chrupiącą, pyszną ciabatę. W moich żyłach to powinna płynąć mąka, a nie krew.
Dlaczego?
No wiesz, dziadek piekarz, wujek, kuzyn, cała rodzina po prostu piecze chleby i no my to już mamy w żyłach. Także dzisiaj tak samo upieczemy pyszną ciabatę. Co potrzebujemy do tego? Mąkę, wodę, drożdże, sól, mąka razowa. Jest to włoskie pieczywo, także też oliwa. Tak się zastanawiam, co by właśnie powiedział dziadek na tego rodzaju pieczywo. Na pewno by mu zasmakowało, nie? Do miski wlewamy letnią wodę, dodajemy drożdże i odrobinę cukru. Wszystko dokładnie mieszamy, a tak aby powstał rozczyn. Odważamy teraz mąkę, około 400 gramów mąki. Do ciasta dodajemy łyżeczkę soli, odrobinę mąki razowej i oliwę.
Słyszałam, że ciasto drożdżowe trzeba zawsze mieszać w jedną stronę.
Nie wiem dlaczego.
Może inaczej nie wyjdzie.
Nie, ja zawsze mieszam tak, jak mi się podoba. Popatrz. I zawsze wychodzi genialne ciasto.
Dobra, ja dla bezpieczeństwa jednak będę mieszać w jedną.
Popatrzcie, jakie to ciasto jest luźne. W ogóle go nie wyrabiamy rękami. Moje prawie że jest gotowe, ale ja jeszcze coś dodam specjalnego. Chcę, żeby moja ciabatta była lepsza niż twoja.
Ej, ja też chcę oliwki do mojej.
Akurat przez przypadek mam tylko jedną porcję. Także tylko moja <laughs> będzie z oliwkami.
No, sprawiedliwe.
Państwo też mogą dodać czegokolwiek tylko chcecie. Trochę ziół, suszone pomidory. Ja uwielbiam czarne oliwki, dlatego trafiają do mojej ciabaty. I mieszamy. I zaraz będzie gotowe. Ciasto mamy już idealnie wyrobione. Teraz wystarczy je przykryć folią spożywczą, po to, żeby nam nie wyschło. Zostawiamy je w tym momencie do wyrośnięcia. Idealnie by było, gdybyśmy je wstawili na 12 godzin do lodówki. Wtedy to ciasto by powoli sobie rosło, delikatnie przefermentowało i byśmy mieli naprawdę genialne w smaku. Ale nie mamy tyle czasu, także nam wystarczy 40 minut w temperaturze pokojowej. Gdy ciasto już podwoi nam objętość, gdy wyrośnie, teraz zaczyna się właśnie najfajniejsza zabawa. Popatrzcie, ciasto jest bardzo luźne i trudno by nam było normalnie uformować z niego jakikolwiek kształt. Ale potrzebujemy do tego dwa kawałki papieru i mąkę. Dzięki temu uformujemy piękną, podłużną ciabatę. Posypię Ci, dobrze?
Okej.
Tak, żeby pokryć dokładnie cały papier.
Żeby nam się nie przykleiło. I wylewamy. Jednym ruchem wszystko zgarniamy, wylewamy na środek papieru. I teraz popatrz. Chwytamy za końce i przesuwamy. Jak się przyklei, to lekko je odklejamy, ale chodzi o to, żeby ono zaczęło nabierać fajnych kształtów i żeby się obtoczyło mąką. U mnie się trochę przykleja, ale to wtedy bierzemy. Bierzemy mąkę, obsypujemy i odklejamy. Żeby wam się uformowały podłużne chlebki. Patrz, ta mąka właśnie, ona przeciwdziała temu, patrz, jakie ono jest luźne, a się nie przykleja, nie? Ja już układam.
Mhm.
Opa! Trochę niezgrabnie, ale okej. Popatrz, tak jest. Można je w ten sposób już formować. A twoją po prostu zrolujemy też razem. I ją zrolujmy. O, wiesz, co to znaczy po włosku ciabatta?
Nie mam zielonego pojęcia.
Pantofelek. Nie wiem, czy nasze wyglądają jak pantofelki, ale na pewno będą genialnie smakować.
Trochę duże.
W ten sposób zostawiamy je na około 30 minut w temperaturze pokojowej, ale później już będziemy mogli je upiec i zjeść. Pięknie wyrośnięte ciabaty wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 220 stopni, no i czekamy 30 minut, aż się upieką.
30 minut? W 30 minut Jamie Oliver potrafi zrobić czterodaniową ucztę.
Kochanie, zaufaj mi, że warto poczekać tylko na tą ciabatę. Jamie użyłby gotowej ciabaty, a popatrz na naszą. Weź powąchaj.
No super.
Patrz, jaka jest jeszcze gorąca, ale patrz, ta jest moja z oliwkami. Popatrz, jaka ona jest w środku. Miękki środek, jaka chrupiąca skórka. Ja już pachnie cudownie, ja już mam na to ochotę.
Ja też.
Jeżeli Państwo również, to zapraszamy na naszego bloga Rodzinne Inspiracje Kucharscy Gotują, na którym nie tylko przepisy kulinarne, ale również ciekawe kuchenne triki. Zapraszamy.